Ty byłaś jego ostatnią szansą na miłość. Rozumiesz? On jeszcze tego, on, on jeszcze sobie nie uświadamia tego nawet. On jeszcze sobie nawet nie zdaje z tego sprawy. Jest gdzieś blisko, ale cały czas stłumia tą wiedzę. On boi się tak naprawdę. Rozumiesz? On boi się sobie to uświadomić. Prędzej czy później to przyjdzie. Dawaj spojrzymy, co ty powinnaś wiedzieć na temat tego mężczyzny. Dziesiątka miecz, dziesiątka kielichów na górze, trójka mieczy pod spodem, kochana. Twoje szczęście dopiero przed tobą. Trójka mieczy to złamane serduszko było ważnym etapem twojego życia. To było ważną, ważną drogą, którą powinnaś byłaś przejść. Rozumiesz? Ale to nie znaczy, że tak będzie zawsze. Nie, to było bardzo ważne doświadczenie. Kochana, ty powinnaś byłaś przeżyć to doświadczenie, żeby zbudować swoje szczęście, żeby zbudować swoje szczęście bez niego. Dalej, już będąc inną wersją siebie. Przecież on obudził w tobie sporo siły, prawda? Ten mężczyzna obudził w tobie bardzo dużo siły. Jeśli nadal odczuwasz to złamane serduszko... Widzisz? Widzisz to? Jeśli nadal odczuwasz, kochana, to złamane serduszko, jeśli nadal masz ten ból w sercu, to na prywatnym czytaniu my robimy rytuał odcięcia. Razem z prywatnym czytaniem jako gratis ja też daruję rytuał odcięcia. Rozumiesz? Rozumiesz? Poczujesz się bardzo... Na co dzień będziesz miała bardzo więcej energii, kiedy go odetniesz. To było tylko częścią tego doświadczenia, które powinnaś byłaś przejść. Powinnaś, kochana.